Ruszył remont nawierzchni ulicy Staszica. Drogowcy będą pracować na odcinku od Ronda Hallera do ulicy Czyżewskiego. Czasowo obowiązywać będzie tutaj ruch wahadłowy, a także ruch sterowany ręcznie. Prace na Staszica mają potrwać około miesiąca. Kolejna wiadomość dla zmotoryzowanych. Przejezdna jest już ulica Goetla, która nową nawierzchnię zyskała od ronda Hallera do ulicy Mioceńskiej. Kierowcy mogą więc częściowo omijać remontowaną właśnie ulicę Staszica, przejeżdżając przez osiedle Binków. Prosimy jednak o ostrożną jazdę. Na Goetla brakuje bowiem jeszcze oznakowania poziomego. Będzie ono malowane za kilka tygodni, kiedy nawierzchnia będzie w pełni sucha. Do blisko tysiąca siedmiuset osób trafiły paczki z żywnością. Znalazły się w nich między innymi olej, kasza, mąka, a także konserwy i żywność w słoikach. W sumie rozdysponowano trzydzieści pięć ton artykułów spożywczych. Wszystko w ramach współpracy miasta, Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej oraz bełchatowskich harcerzy z Łódzkim Bankiem Żywności. Kolejna taka akcja planowana jest na listopad. Jeszcze do dziesiątego września można wypełniać internetową anonimową ankietę dotyczącą mobilności bełchatowian. Pozyskane informacje pomogą w kształtowaniu polityki transportowej, a także w opracowaniu strategii zintegrowanych inwestycji terytorialnych Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Radomsko-Piotrków Trybunalski Bełchatów dwa tysiące trzydzieści. Szczegóły znajdziecie na miejskiej stronie bełchatów kropka p l. Kilkadziesiąt referatów, trzy debaty, wystawa stoisk, wycieczki techniczne. W Bełchatowie odbyło się dwudzieste szóste Sympozjum Naukowo-Techniczne Energetyka dwa tysiące dwadzieścia cztery. Specjaliści, naukowcy, przedsiębiorcy, a także samorządowcy rozmawiali o przyszłości bełchatowskiej energetyki i transformacji energetycznej.
Transformacja mieści w sobie bardzo różnych definicji, bardzo wiele interpretacji i moją rolą, ponieważ za chwilę będę brał udział w debacie, jest to, żeby wykazać definicję transformacji, która tak naprawdę najbardziej powinna być artykułowana przez mieszkańców naszego miasta, czyli transformacja jako proces różnych działań amortyzujący utratę kilkunastu tysięcy miejsc pracy w naszym regionie.
Podczas sympozjum mówiono również o bezpieczeństwie energetycznym, energetyce jądrowej, zielonych technologiach przyszłości czy o nowoczesnych rozwiązaniach wspierających transformację energetyczną. Sporo miejsca poświęcono także przebranżowieniu i kompetencjach pracowników sektorów energetycznych. Nowy rok szkolny oficjalnie zainaugurowany. Do miejskich szkół wróciło blisko pięć tysięcy uczniów. Pierwszego dnia szkoły nie zabrakło uroczystych akademii, powitań, a także życzeń dobrego i owocnego roku szkolnego. Przekazali je uczniom, nauczycielom oraz rodzicom prezydent Bełchatowa Patryk Marian oraz wiceprezydenci Agnieszka Ludwiczak-Maszewska i Wojciech Piasecki. Bełchatowianie z przytupem zakończyli wakacje, animacje, gry i zabawy z dawnych lat, plenerowa kawiarenka, stylizowana fotobudka, przepiękne bicykle i miejska potańcówka. Za nami zakończenie lata w stylu retro. Plac Narutowicza w minioną sobotę przeniósł się w czasie do szalonych lat dwudziestych ubiegłego wieku.
Mamy dużo atrakcji, fotobudka, zdjęcia w starym stylu, przepięknie przebrane seniorki, które przygotowały swoje ozdoby własnoręcznie. Cieszymy się, że bełchatowianie podjęli tę inicjatywę i tak pięknie przygotowali się do dzisiejszej imprezy.
Miejski piknik w stylu retro niezwykle spodobał się mieszkańcom. Bełchatowianie podkreślali, że to dla nich świetna zabawa.
No wszystko jest tu super, po prostu w tej chwili klimat się zmienił. Ja jestem w latach dwudziestych.
Coś nowego, tak, do tej pory, chociaż już tańcówki chyba były, tak, ale to jest coś takiego fajnego, tak. Zwłaszcza jak tu się poprzygotowywali ludzie w stroje takie różne, także fajnie popatrzeć nawet.
Piknik zakończył się potańcówką pod gwiazdami, która przyciągnęła tłumy. Przy muzyce granej przez D J-a bawiła się młodzież, a także starsi bełchatowianie. czterdzieści cztery lata temu podpisane zostały porozumienia sierpniowe, powstał także niezależny samorządny Związek Zawodowy Solidarność. Miejskie obchody rocznicowe odbyły się w sobotę trzydziestego pierwszego sierpnia. Delegacje złożyły kwiaty pod tablicą Solidarności, która wmurowana jest w Kościół Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Później właśnie w parafii farnej odprawiana została msza święta w intencji ludzi pracy. Z kolei pierwszego września minęło osiemdziesiąt pięć lat od wybuchu drugiej wojny światowej. Pamięć walczących o wolność naszej ojczyzny uczczono w Wieluniu, na który spadły pierwsze bomby. Uroczystości odbyły się także na Górach Borowskich. Udział we wspomnianych obchodach wziął między innymi prezydent Patryk Marian. Natomiast w najbliższą sobotę siódmego września odbędą się miejskie obchody osiemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Rozpoczną się one o godzinie siedemnastej w parafii pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Grocholicach. Więcej przeczytacie na bełchatów kropka p l.